Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Witam Was w Energetyce na dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i jutro będzie tak naprawdę prawdziwy nowy rok numerologiczny. W zasadzie to już prawdziwy będzie o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt cztery bodajże. Zaraz jeszcze sprawdzę, czy dobrze podałam godzinę, bo dzisiaj jestem bardzo zmęczona, ale o tym za chwilę. Tak, o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt trzy, nie pięćdziesiąt cztery, a pięćdziesiąt trzy jest nów księżyca w znaku Pannie i w tym nowiu, niestety w częściowym zaćmieniu słońca, co niektórzy mogą odczuwać jako brak energii, ja właśnie tak odczuwam, wejdziemy w nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty szósty. I jak to się wszystko będzie odbywało? Będzie to się odbywało w ten sposób, że od teraz do końca roku kalendarzowego, ewentualnie do pierwszego nowiu księżyca w styczniu, nie sprawdzałam, ale, ale, ale mam nadzieję, znaczy sprawdzę, ale nie dzisiaj, bo a słuchaj, nie, nie mam kartki, nawet mi się nie chce, bo jestem bardzo zmęczona, ale o tym za chwilę. Dobrze, że przed nowym rokiem, a nie w roku, będzie, będą przecierały się wibracje, czyli od teraz już będzie działała jedynka z dwa tysiące dwudziestego szóstego zsumowania, ale jeszcze pozostałości po dziewiątce, oczyszczanie, oczyszczanie się nasze indywidualne, oczyszczanie globalne będzie działało. I miałam dzisiaj ambitny plan, doczekaj do dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt trzy. Szampan się mrozi w lodówce, ale jestem tak zmęczona trzema intensywnymi dniami pracy i powrotem z Białegostoku w upale samochodem bez klimatyzacji, że tylko marzę, żeby się rozebrać, wykąpać i spać. Więc nie wiem, <laughs> chyba pierwszy raz się tak zdarzy, że nowy rok numerologiczny prześpię, chyba że wyrzuty sumienia, żeby go świętować, wezmą górę i nie będę mogła spać. Teraz jestem na etapie, że bym spadła. Czytałam też, że Mateusz C. mówi okropny brak energii. Słuchajcie, brak energii to tak naprawdę nie przez nowy rok numerologiczny, tylko przez zaćmienie słońca częściowe i w ogóle zaćmienia, czy słońca, czy księżyca, niczego dobrego jak gdyby nie wróżą. Mamy szczęście, że częściowe. Tutaj też, słuchajcie, jesteśmy w przesileniu jesiennym, więc też mnóstwo różnego rodzaju energii działa. Przypominam tym, co byli na webinarze, że jeszcze macie półtorej godziny, dobrze mówię, nie, dwie godziny, dwie godziny, dwie godziny nawet z kawałkiem, bo u mnie dziewiętnasta czterdzieści sześć na komputerze, żeby spalić kartki, żeby pozbyć się tego, co można powiedzieć, nie chcecie wnieść w dwa tysiące dwudziesty szósty nowy numerologiczny. Jutro mam nadzieję, że o tym więcej, bo dzisiaj nie będę się zmuszała, nie mając siły, bo chcę, żeby to było takie piękne, rzeczywiste. Już jedna osoba, Jakub, zamówił poprzez wsparcie kanału, poprzez wsparcie kanału kartę na nowy rok numerologiczny i chciałam nawet dzisiaj mu wyciągnąć, ale jesteśmy przed nowym rokiem numerologicznym, więc Jakub, wyciągnę Ci dopiero jutro. Gdyby ktoś chciał wesprzeć darowizną kanał z konkretnej intencji, że poproszę kartę anielską na nowy rok numerologiczny, to bardzo proszę, numer konta jest, przy, jest, jest pod filmikiem. I teraz słuchajcie, zobaczymy, jakie aspekty planet jutro, bo teraz mowa o dwudziestym drugim i teraz może zacznę od dwadzieścia dwa, wibracja mistrzowska, tak? Bardzo dobra do zasiewania nowych rzeczy związanych z ziemią, materią, do budowania podwalin na różne rzeczy, tak? I jest to dwieście sześćdziesiąty piąty dzień roku, początek astronomicznej jesieni. I planety będą na nas działać różnie. Najpierw o godzinie pierwszej czternaście będziemy mieli Księżyc w opozycji do Neptuna. Dobrze, że to noc, więc mało nam się prawa, prawo, przepraszam, śnić głupotki i mieszać w głowie, byle <laughs> w ważnych momentach nam się nie mieszało. Później druga dziewiętnaście, Księżyc w trygonie z Uranem. Może trzeba spać z kartką i z papierem, że może jakiś nam się pomysł przyśni, krzykniemy eureka, warto zapisać, żeby nie zapamiętać. I również myślę, że też we snach, raczej w snach, albo jeżeli nie będziecie spali z tym, co się będzie działo w nocy, druga dwadzieścia trzy, Księżyc w trygonie do Plutona, nasze emocje, nasze odczucia będą się transformowały. I w czym mogą być duże transformacje? Oczywiście w sprawach ziemskich, bo dwadzieścia dwa z numerologii, ale uwaga, bardzo ważny aspekt, o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt cztery Wenus, nie Wenus, jaka Wenus? Mars przechodzi do znaku Skorpiona. I co to oznacza? Nabiera on ogromnej, ale zarazem groźnej, chwilami agresywnej, niszczącej mocy. I teraz tak, jeżeli e, będziemy pracowali nad swoją sobą, możemy tą energię ukierunkować na bardzo dużą transformację nas samych, jak również na rozpuszczenie negatywnej karmy czy tego, co nas blokuje.
Jeżeli nic z tym nie będziemy robili, emocjom damy prawo rządzenia nami, możemy trochę w swoim życiu narozrabiać. Co jeszcze mamy? Księżyc w koniunkcji z Merkurym o trzynastej trzydzieści pięć, to jest ok. Będziemy bardziej skomunikowani ze swoim wnętrzem, swoją podświadomością. Będziemy chcieli poznawać różnego rodzaju tajemnice, a może wyjawiać. I o dwudziestej dziewiętnaście będziemy mogli jutro składać życzenia wszystkim osobom spod znaku Panny. Może jeszcze nie wszystkim, ale tym, którzy jutro będą mieli urodziny, bo słońce wchodzi do znaku Panny. Lubię słońce w znaku Panny, lubię. Nie wiem, czy wy lubicie, piszcie, lubicie czy nie lubicie, tak? Ja lubię. I jeszcze ważna rzecz, początek astronomicznej jesieni, to co mówiłam wcześniej, przesilenie. Wchodzi do wagi, wchodzi do wagi, nie do panny, może źle powiedziałam, ale to ze zmęczenia. Yy, I słuchajcie, wyciągam karty. Karty wyciągam, wracam do Bohemian Gothic Tarot. Yy, do wagi wchodzi, do wagi wchodzi, nie do panny. Do wagi wchodzi, więc może się przejęzyczyłam ze zmęczenia. Proszę mi wybaczyć, ten tylko nie robi błędów, kto nic nie robi. Ja niedługo siedem lat będzie, jak prowadzę energetyki, więc bardzo dużo robię. Jestem z siebie zadowolona i dumna. Bardzo, bardzo bym powiedziała, chyba w samo uwielbienie wpadnę. I co my robimy? Barana robimy najpierw i pytamy się, co dla poszczególnych znaków zodiaku jutro. Jutro co dla każdego, dla każdego. Jeszcze tylko powiem, że Remigiusz jutro około dwudziestej czterdzieści pięć. Mam nadzieję, że wejdziemy punktualnie, bo ja mam na szesnastą bodajże czternaście czterdzieści lekarza z Narodowego Funduszu Zdrowia. A z tymi wizytami na Narodowy Fundusz Zdrowia różnie jest czasowo, ale mam nadzieję, że wszystko będzie tak, jak należy. Może nawet uda mi się przed Remigiuszem zrobić energetykę. Taką będę miała chęć, nadzieję i myślę, że to się zrealizuje. Co dla barana na jutro? Dla barana na jutro wisielec, czyli barany, ładny w ogóle wisielec, nawet bym powiedziała bardzo ładny jak na wisielca, przybliżę Wam. I teraz tak, co wisielec mówi? Wisielec mówi, że barany mogą być zatopione, zakotwiczone w swoim wnętrzu i do przerabiania siebie, zaglądania w tajniki swojej duszy jest to dobra karta. Ze złych rzeczy uważać na odpływ finansowy i na trudniejsze stany emocjonalne. Co dla byka? Dla byka mamy pazia pucharów, czyli byki będą jeszcze bardziej uwrażliwione.
Sprawy związane z dzieckiem, dziećmi będą ważne, aczkolwiek może im być trudno konkretnie działać. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt, bliźnięta się ucieszą. E, Wiem, że Karolinka spod znaku bliźniąt czekała na, na dzisiaj na energetykę. Zresztą u Karolinki jeszcze moja Tetrusia, bo, bo dopiero jutro przyjdzie do domku, więc Karolinko, bardzo dziękuję. Dzisiaj nie będę Ci wyciągała kartkę, karty na nowy rok, wyciągnę w podziękowaniu, ale dla wszystkich bliźniąt i Kuby Rutkowskiego i nawet Tetry Rutkowskiej karta moc mówi, że bardzo dobrze zaczniecie jutro nowy rok numerologiczny, dlatego że z ogromną siłą i warto tą siłę pochwycić i warto coś z nią zrobić, żeby miała też wymiar materialny. Co dla raka? Dla raka dwójka denarów, czyli na pewno bardzo dobra karta do działań zawodowych albo finansowych, również współ, współdziałania. Natomiast może być problem z jakimś wyborem i może być problem z jakimiś stawami podwójnymi szczególnie. Tu możesz trzykać, pstrykać czy boleć. Co dla lwa? Dla lwa, pomimo że w miarę ciemna karta, ale piękna, szóstka buław, karta zwycięstwa. Więc jeżeli podejmiecie jutro jakiekolwiek działanie, będzie one zwycięskie, czyli powinno iść po waszej myśli, nawet jeżeli będziecie musieli więcej wysiłku w to włożyć. Co dla panny? Dla panny karta eremita, bardzo ładny tutaj, karta mądrości i umiejętności wyciągania wniosków z poprzednich czasów, z poprzednich dni, miesięcy, lat, aby już nie popełniać tych samych błędów. I drogie panny, widzicie, jak ten eremita rozświetla wam drogę w nowym roku numerologicznym pięknie, czyli w nowym roku numerologicznym eremita, pomimo że to nie horoskop na nowy rok numerologiczny, mówi, będziecie mądre, będziecie umiały wyciągać wnioski z popełnionych błędów i już ich nie powtarzać. Co dla wagi? Dla wagi rycerz pentakli, tutaj jak na te karty to i tak taki jaśniusieńki. Niech ja go zobaczę, a gdzie on ma głowę. Słuchajcie, głowy u niego nie widzę.
Nie no, normalnie nie widzę głowy. A, bo tu może koń w zbroi, a tam gdzieś stoi. No, głowę widzicie? Ja głowy nie widzę, ale tak jak mówię, tutaj druga postać planu. Natomiast co oznacza rycerz pentakli? Rycerz pentakli oznacza, że jutro trzeba pracować, trzeba działać, brać sprawy w swoje ręce. Oczywiście to uwag, szczególnie sprawy finansowe i zawodowe. Być pracowitymi jak mróweczki, budować podwaliny na lepszą przyszłość. Co dla skorpiona paź buław, wyglądający tu pięknie, niewinnie, natomiast paź buław trochę nerwem trąca, czyli albo będziecie trochę na siebie wkurzeni, albo na kogoś wkurzeni, albo nieraz przy paziu buław mało się myśli, bardziej działa, no i te działania mogą nie do końca być skoordynowane, czyli też włączcie myślenie. Jak każdy paź mówi, sprawy związane z dzieckiem albo zwierzętami mogą być ważne. Co dla strzelca? Dla strzelca, o jaka piękna, słuchajcie, przepiękna dziewiątka pucharów, karta dobrobytu, błogostanu, zadowolenia, zadowolenia z siebie, zadowolenia z uszczęśliwiania innych i właśnie taki dla Was jutro będzie ten dzień. Może warto iść na kolację, zrobić kolację, zaprosić kogoś na kolację noworoczną. Oczywiście chodzi o nowy rok numerologiczny. Co dla koziorożca? Dla koziorożca rycerz buław, czyli jakiś mężczyzna może być ważny, albo działanie niewykluczone, że impulsywne. Mam nadzieję, że nie na ośle. Co dla wodnika? Dla wodnika szóstka pucharów, bardzo lubię szóstkę pucharów. Karta dzieciństwa, wspomnień, sentymentu. Ona zawsze sugeruje, wracajcie do miejsc, ludzi, zdarzeń, zapachów, a nawet zupy pomidorowej z dzieciństwa, aby wejść w pozytywną energię, aby e, zharmonizować się z przeszłością i docenić ją, jaka była. I jeszcze ryby. Co u ryb? Królowa buław, jaka piękna, jaka energetyczna. Więc myślę, że ryby bez względu na płeć będą miały więcej energii do działania, więc generalnie super. Mogą mieć tendencję do rządzenia, ale też powinny dużo działać. No i sprawy związane z kobietą, kobietami będą ważne. Kochani, więc ja dzisiaj kończę, nie będę więcej gadała, bo oczy mi się same zamykają. Tak jak powiedziałam, nie wiem, czy doczekam do nowego roku numerologicznego, czy będę spała. Nieraz jest tak, że mówię, idę spać, idę spać, a się na nowy rok na przykład przebudzę. Zobaczymy. Natomiast jestem, przepraszam, Bardzo, bardzo zmęczona. Więc kochani, do jutra. Jutro mam nadzieję, że uda mi się przed Remikiem zrobić energetykę. No i tyle, słuchajcie. A wieczorem około dziewiętnastej czterdzieści pięć Remigiusz no powie nam, co w nowym miesiącu chińskim. Czy będziemy zadowoleni, czy już głodne duchy się najadły, czy się nie najadły. Kochani, do zobaczenia. Pa, cześć, do jutra.